Cześć, witam was serdecznie. Teraz zajmiemy się misjami pobocznymi. Mamy tu misję z Aitorem. I zobaczymy, co to za misja, co możemy dla niego zrobić. Jest ciężko ranny po spotkaniu z Waltzem.
Nie, Steven. Żadna znachorka nie będzie leczyć mojego męża. Po co w ogóle lekarzom dyplomy, skoro muszą biegać do znachorów?
Posłuchaj. Nie mamy lekarstw. Zioła to jedyny ratunek.
Mój mąż walczy dla was od lat. Macie zdobyć dla niego leki, a nie ziółka, które mogą go otruć. Idziemy, chłopcy.
Co z nim?
Aitor jest silny, ale potrzebuje leków. A tych niestety brakuje. Zrobiliśmy, co się dało z tym, czym dysponujemy. Po ataku chemicznym niektóre rośliny zyskały właściwości lecznicze. Działają jak antybiotyki. Ale i tak. Ludzie tu są uprzedzeni do znachorów. Ale czemu tu się dziwić? Znachorzy dają dobre rady, ale łatwo można coś pokręcić. Źle coś zapamiętać, zastosować nie to zioło albo złą dawkę. I zamiast lekarstwa wyjdzie trucizna. Już nieraz się tak zdarzało.
Bo jeśli po drodze ktoś przypadkiem pokręci przepis, może go zabić.
Zgadza się. Ale wystarczy dobrze słuchać, co powie znachorka i się zastosować. Zielarka, którą znam, ma talent. To jedyna nadzieja Aitora.
O co chodzi jego żonie?
Przesądy trudno wyplenić. Margaret pomogła wielu ludziom. Choć nie wszyscy chcą to przyznać.
Mógłbym pomóc.
Oddałbyś nam dużą przysługę. To, co się stało w Old Villedor, jest straszne. Straciliśmy wielu ludzi. O ile wiem, Aitor to nasz jedyny świadek.
Czyli jeśli umrze, nie poznamy prawdy.
Dokładnie.
Gdzie znajdę tę znachorkę?
Na Culvert Island. Bez obaw. Margaret można ufać.
No dobra, Aitora to z chęcią uratuję. Tylko gdzie to jest? Czekajcie, bo tak mi się za mocno klikło. Okej, ona jest tu. Nie, tu nie możemy, to mamy daleko, nie, to najbliższe metro mamy tu i tu się szybko wybierzemy. Cholera. Zapomniałem, że jest noc. Ups. Niedobrze.
Musimy się raczej trzymać góry. Dobra, udało się. Nie zauważyli mnie krzykacze. Okej, idziemy na wyspę. Powinno nas unieść i spokojnie dolecimy. To wyspa, którą uratowaliśmy. Więc znachorka, bo pamiętacie to zadanie poboczne, które tu było? No więc raczej, jeżeli będą nam wdzięczni, no to bez problemu sobie poradzimy z tym. Nie umiesz ładnie pukać jak człowiek?
To nagły wypadek. Jest tam kto?
Kto tam?
Ktoś potrzebuje pomocy znachorki.
Ona śpi.
Obudzi się niedługo? To nagły wypadek.
Zawsze jest nagły. Jak wtedy, kiedy kobitka potrzebowała mikstury do wywołania porodu. Albo kiedy gość chciał maść na przepuklinę. Co tam jeszcze było?
Proszę, obudź ją. Na szali jest życie człowieka.
Oby tak było. Bo jak się okaże, że to zwykły kac, obudzę ją. Ale i tak musisz zaczekać. Pierwszy raz cię widzę. Skąd wiedziałeś, jak tu trafić?
Od stróżów prawa.
W takim razie pomyliły ci się adresy. Wynocha! Nie dość, że już przez was wycierpiała, a teraz jeszcze ci renegaci. Od lat było zawieszenie broni. Nie nękali nas. Aż tu ni stąd, ni zowąd coś im odbiło. Gdzie byliście, kiedy dranie przejmowali wyspę? Pierwszy raz byliście nam naprawdę potrzebni.
Przecież was uratowałem, co ty chrzanisz?
Nie zjawiliście się.
Nie ma ich. Właśnie się ich pozbyłem.
Nie wierzę ci. Kłamiesz, żeby dostać to, czego chcesz. Jak wszyscy stróżowie prawa.
Mamy gościa, Gerardzie? Za chwilę przyjdę.
To stróż prawa!
Ja nie jestem stróżem. Chcę tylko jednemu z nich pomóc.
Dla mnie jeden pies.
Puść go, Gerardzie.
Jestem tylko posłańcem. Przysłał mnie lekarz. Nazywa się Steven.
Lekarze omijają znachorów z daleka. Korzystając z ich metod, zszarpałby sobie opinię.
Już ją zszarpał. Przysłał mnie tu wbrew rodzinie tego człowieka.
Gerard?
Tak?
Mówiłeś, że ktoś przyszedł i ocalił nas przed renegatami. Czy to ten człowiek?
Jak masz na imię, chłopcze?
Aiden.
Czyli to ty nas uratowałeś. Mamy u ciebie dług. A kim jest ten konający?
To Aitor, oficer wysokiego szczebla.
Margaret, nie! Jeśli coś pójdzie nie tak, znowu oberwiesz.
A jeśli się uda, może dotrzemy do większej liczby ludzi.
Oberwiesz? Co masz na myśli?
Ostatni stróż, któremu pomogłam, zrzucił na mnie winę za własną nieudolność. Podał rannym kolegom niewłaściwe zioła, wbrew moim jasnym zaleceniom. I kilku z nich zmarło. Winą obarczył mnie. Żyję tylko dlatego, że Jack Matt okazał mi łaskę. Uznał, że to był tragiczny wypadek. Oszczędził mnie, ale odebrał mi wzrok.
To znaczy, że pomożesz?
Nie mam już ziół, których ci potrzeba, ale powiem ci, gdzie je znaleźć. Kwiat, którego potrzebujesz, nosi nazwę pustelnik. Najlepiej rośnie na glebie nasączonej toksynami. Możesz zerwać go bezpiecznie, wyłącznie w nocy, bo wtedy świecą mu się płatki. Ale nie wystarczy tak po prostu go zerwać. Tylko małe płatki mają właściwości lecznicze. Wystrzegaj się dużych. To śmiertelna trucizna. Zapamiętasz to?
Małe płatki leczą, duże trują. Będę pamiętał.
Pożałujemy tego. Zobaczysz.
Lawan, musisz mi pomóc.
Wiadomo.
Nie wiadomo jeszcze gdzie.
Co tam?
Szukam pewnego zioła. Nazywa się pustelnik.
A tak. Kojarzę to. Wydaje mi się, że te kwiatki rosną przy kanale, na północ od All Saints Bridge. Tam bym szukała.
To już coś.
Bliziutko. Nie podpal się. To Matt był na tyle łaskawy, że wydłubał jej oczy. No to faktycznie łaskawca nie z tej ziemi. No ale 109, ale zaraz zacznie się tu zadyma. Jakiejś innej drogi? Może wodą pójdę. Weź wyłącz się z tej wody, bo muszę coś widzieć.
Wyjściu są co niemiara. Ale my sobie tu przejdziemy dołem. No bo jak i tak musimy w nocy, no to co? Nic na to nie poradzimy. A, jesteśmy na miejscu. Kurczę, tam jest wyjazd, tu jest zombie. Przecież te zombie to... Okej, nikt nie słyszał? Chyba nie. A może jednak ktoś słyszał? Luknę na mapkę. Przecież nie, ona pokazuje, żeby iść dalej. O, za daleko. No dobra, czyli co, musimy tu gdzieś szukać. A może on jest w wodzie? W tej wodzie też gówno widać. Nie wiem, czy to jest już dno, czy nie dno. Oj nie, cześć. A, ona coś mówi o truciźnie. Czekajcie. Przecież jednego zobaczył, kurde, to byłoby łatwiej. No rożę się. No tu nic nie ma. O, czekajcie, a tu? O. Ja są ze sobą rzemieślniczek, kurczę. Myślałem, że znajdzie się w końcu coś potrzebnego. Przecież tu się coś pali, czekajcie. Może jednak, no, trzeba... Mhm, pewnie tak.
Dobra, pozbyliśmy się wyjca. No idź w cholerę, nie mam czasu. Tylko małe płatki, bo jak nie, to pewnie zabijemy Aitora. Więc trzeba uważać. Idź w cholerę, jeszcze mi się ruchy skończyły. Dobra, cyrku małe. Aha. A skąd ja wiem, co wziął małe płatki? A później na mnie nie było. Cholera. Nie wiem. O, on mnie dziadu. No dobra. I co, teraz wracamy na statek. Tak jest. Okej. Fajnie się wyjca pozbyliśmy, bo to inaczej by się rozpoczął pościg i byłby problem. No, powiem wam, trochę się boję, że mam nadzieję, że kurczę, żeby nie było, że spapraliśmy i Aitor przez nas umrze. Bo źle posłuchaliśmy znachorki.
Po prostu kierujesz ich w dane miejsce.
Jak wszystkich, panie. Dobra, no chyba poszedłem jakoś naokoło jak zwykle.
Co z pacjentem?
Zaczyna się wybudzać. Dziękuję za pomoc. Możesz iść.
Zaraz, o co tu chodzi? Poszedłeś do tej wiedźmy, do tej Margaret.
Dała mi lecznicze zioła, nie jest wiedźmą.
Wiedźmy nie istnieją. To zwykły przesąd.
Zwykły przesąd? Czary to zbrodnia!
Proszę, uspokój się.
Co się dzieje?
Tracimy go. Aiden, daj mi zioła.
Nie zgadzam się! Trzymaj te trucizny z dala od niego!
Mogę zrobić zastrzyk stabilizujący, ale nie podziała długo.
Powiedziałeś jej, dla kogo te leki? Zabiła jego ludzi! Powinna zawisnąć, ale mat kazał mu wypalić jej oczy.
Co?
Powiedziałeś jej? Dała ci truciznę, gwarantuję.
Aiden, dawaj te cholerne zioła!
Nie podałem, ej, to podaj małe płatki, no właśnie. Damy radę.
Co z nim?
Lekarstwo jest tak skuteczne, jak myślałem.
Żyje?
Musi odpoczywać.
O.
Zostawmy go.
Będę tuż obok.
Dobrze oceniłeś Margaret. Wcale nie chciała go otruć.
Tak, na to wygląda.
Kiedy znów stanie na nogi?
Za kilka dni. Ma bardzo silny organizm, a więc to prawdopodobny scenariusz. O ile będzie mógł odpocząć.
Bliscy będą chcieli przy nim być.
Dobra, Condition Generator, fajne. No tutaj widzicie, jakby ktoś się nie wczytał, to byłby problem, nie? Dobra, dzięki za uwagę, do usłyszenia, hej.